W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani w Chrystusie, Pan nasz Jezus Chrystus przedstawiony jest dzisiaj w Ewangelii Łukaszowej jako ten, który płacze nad Jerozolimą. Nie jest tajemnicą, że dla ojców Kościoła Jerozolima zawsze niosła ze sobą potrójne znaczenie, oprócz tego dosłownego znaczenia, które z Pisma Świętego wyczytujemy, miasta, bardzo konkretnego miasta w Palestynie. Pod obrazem Jerozolimy kryje się także rzeczywistość niebiańska, kryje się także ta Jerozolima niebieska, czyli niebo, a także dusza ludzka. Chcąc zinterpretować dzisiejszą Ewangelię troszeczkę głębiej, poza tym dosłownym sensem, konkretnym proroctwem, które Pan Jezus przedstawił, odnośnie tego, co spotka niewierną Jerozolimę, możemy jeszcze zagłębić się w jeden z tych sensów mistycznych, duchowych samej Jerozolimy, mianowicie gdybyśmy wzięli ją jako obraz duszy ludzkiej. Nie można bowiem odnieść tej przestrogi, którą Pan nasz Jezus Chrystus dzisiaj tak jasno wypowiada, do niebiańskiej Jerozolimy. Ta nie może zostać w żaden sposób ukarana, ta w żaden sposób nie może zostać umniejszona w swej radości, którą już teraz trwa, ciesząc się chwałą, ciesząc się oglądaniem Pana Boga. Pan nasz Jezus Chrystus roni zatem łzy nad duszą chrześcijańską, która podobnie jak Jerozolima nie rozpoznaje czasu swojego nawiedzenia. Roni łzy nad duszą ludzką, która rozmija się z tą łaską, która miała być dla niej gwarantem pokoju, tak bardzo wyglądanego, tak bardzo przez nas wyczekiwanego pokoju. Czyli tego, jak mówi święty Augustyn, spokoju płynącego z porządku, z tego, że wszystko w naszym życiu, na świecie jest na swoim właściwym miejscu. Pan nasz Jezus Chrystus ubolewa zatem, że Jerozolima, to myślimy cały czas o duszy ludzkiej, nie rozpoznaje tej łaski, która jest jej dana dla osiągnięcia przez nią wzrostu. Nie rozpoznaje łaski, która jest jej dana po to, aby zostać ubogaconą przez obecność Pana Jezusa. Podobnie jak Jerozolima, to miasto nie rozpoznało swojego Mesjasza i zostało sromotnie ukarane. Święty Paweł z kolei w dzisiejszej epistole którą gdybyśmy zaczęli czytać nieco wcześniej, widzielibyśmy to o wiele łatwiej, tak naprawdę nie robi nic innego, jak podaje różne wydarzenia z życia, z istnienia narodu wybranego i różne doświadczenia, przez które ten naród musiał przejść. Wszystkie te doświadczenia były właśnie takimi nawiedzeniami Bożymi, próbami, którymi poddany został Izrael. Ostateczną próbą, rzecz jasna, było przyjście samego Zbawiciela. I we wszystkich tych próbach Izrael niestety upada. Nie korzysta w należyty sposób z tych wszystkich łask, które Pan Bóg mu szykuje. Dlaczego? Dlatego samego powodu, dla którego i my nie korzystamy z łask nawiedzenia Pana naszego Jezusa Chrystusa, ilekroć przychodzi naszej duszy. Otóż mamy bardzo jednostronne wyobrażenia odnośnie tego, jak owe nawiedzenia boskie miałyby wyglądać. Otóż nie tylko poprzez słodkie natchnienia, nie tylko przez radość, nie tylko przez uniesienie z triumfu Chrystusowego, nie tylko przez uniesienia związane z triumfem Kościoła, ale o wiele częściej przez cierpienia, pokusy i krzyże. Pan nasz Jezus Chrystus będzie nas doświadczał. Zgodnie z tym, co Duch Święty już w Starym Testamencie mówi, że kogo Pan Bóg miłuje, tego doświadcza. Ponieważ spodobałeś się Bogu, potrzeba było, aby cię doświadczył. To jest prawda, o której nieustannie musimy pamiętać. To jest prawda, która musi stać się naszym udziałem. Nie szukajmy słodkiej, cukierkowej Ewangelii, Ewangelii sukcesu, która obiecywałaby nam uwolnienie z tej czy innej trudności, z tej czy innej choroby, z tego czy innego cierpienia i to natychmiast. Ale pamiętajmy o tym, że wszystko, co Pan Bóg na nas zsyła, ma służyć naszemu zbudowaniu, ma służyć naszemu umocnieniu. Podobnie jak wszystkie te doświadczenia, przez które przechodził także Izrael w ciągu swojej historii od momentu wybrania w Abrahamie, w Mojżeszu, aż do przyjścia naszego Zbawiciela.
Każdy rodzaj nawiedzenia boskiego, nawet jeżeli czasem tak nieprzyjemny, tak niedogodny dla naszej ludzkiej natury, która oczywiście szuka wygody, szuka szczęścia, szuka spokoju, jakże często świętego spokoju, niesie ze sobą także i łaskę. Mówi o tym wyraźnie święty Paweł w dzisiejszej epistole. Wierny jest Bóg, który nie dopuści kusić was ponad wasze siły, ale razem z pokusą da też wyjście, żebyście ją przetrzymać mogli. Nie starajmy się jednak sobie wyobrażać, jak długo ta próba miałaby w naszym wypadku trwać. Czasem będzie to być może pokusa, która trapić będzie nas jednego dnia, ale czasem owo doświadczenie może niestety rozciągnąć się na długie lata, czy nawet dziesięciolecia. Jak wielokrotnie widzimy to w życiu świętych. I co ciekawe, święci ci stawali się świętymi, dlatego że nie starali się z Panem Bogiem dyskutować, jak ich doświadczenie ma wyglądać, ale mimo być może po ludzku niesionej, naturalnej, dodajmy tutaj wyraźnie naturalnej tylko rozpaczy i niecierpliwości, przyjmowali ciągle na nowo być może to samo dotkliwe doświadczenie z ręki Bożej, jako narzędzie, którym Pan Bóg chce się posłużyć dla naszego uświęcenia. Kluczowe jest umiłowanie w Chrystusie zatem to, abyśmy nie przegapili tego nawiedzenia, podobnie jak przegapił je Izrael, który spodziewał się przyjścia Mesjasza w triumfie i w chwale, a nie przyjścia Mesjasza cierpiącego i to przez całe swoje ziemskie życie, od chwili poczęcia w łonie Najświętszej Maryi Panny aż po krzyż. Dlatego też święty Augustyn słusznie powie słowa, które przed szesnastu wiekami wypowiedziane ciągle nas zastanawiają, ciągle nas frapują. Boję się przechodzącego Boga. To powiedział święty Augustyn, ten wielki święty doktor Kościoła. Boję się przechodzącego Boga. Cóż to znaczy? Ano, święty Augustyn miał wówczas na myśli nie mniej, ni więcej niż to, że mógłby właśnie przeoczyć jakąś łaskę, którą Pan Bóg w danym momencie przechodząc mu szykuje, bo być może byłaby ona opakowana w opakowaniu, które nie przyciąga naszej uwagi.
które być może naszą ludzką naturę nawet od siebie odrzuca, tak jak częstokroć choroby, cierpienia, doświadczenia rodzinne i tym podobne wydarzenia, które rzeczywiście realnie i fizycznie niejednokrotnie spędzają nam sens powiek, czy rujnują nam życie. Ale wszystko to są tylko i wyłącznie doświadczenia, które Pan Bóg na nas zsyła, aby dopełniło się w nas to, co dopełniło się w całym rodzaju ludzkim, abyśmy mogli zostać razem z Nim zbawieni. Nie tylko odkupieni raz na krzyżu, ale każdy z nas z osobna zbawieni. Wszystkie te ukryte pozornie doświadczenia są zatem niezbędne dla naszego postępu duchowego. Często jednak przez naszą ślepotę, głuchotę duchową, przez najróżniejsze rozproszenia jesteśmy bardzo skłonni do tego, aby być może dobrowolnie przeoczyć moment, w którym Chrystus Pan ze swoją łaską nas nawiedza. A tymczasem święty Jakub pięknie mówi: Beatus vir qui suffert tentationem quoniam cum probatus fuerit, accipiet coronam vitae. Błogosławiony mąż, który zniesie pokusę, doświadczenie, albowiem kiedy zostanie wypróbowany, otrzyma koronę życia, koronę życia wiecznego. Umiłowani Chrystusie, innej drogi do nieba niestety nie mamy, niż ta droga, którą przeszedł Chrystus Pan. Chrystus Pan cierpiący przez całe swoje życie, o czym często zapominamy. Cóż sprawia, że jesteśmy głusi, że jesteśmy ślepi na owe nawiedzenia Boże, na owe przyjścia Boże? Jest to pytanie, na które odpowiedź jest zasadnicza dla naszego życia duchowego. Biada nam, jeżeli mielibyśmy nieustannie tracić z oczu wszystkie dotknięcia zbawicielowe. Dlatego też wielu świętych stawiało sobie pytanie, co jest decydujące, co jest tą główną przeszkodą, przez którą nie jesteśmy w stanie dostrzec przechodzącego Boga. Być może, pytali się niektórzy, jest to brak nieustannej modlitwy, która wymagałaby od nas życia prawie mnichów, kartuzów czy kamedułów przez osiem godzin dziennie, rzeczywiście oddających się modlitwie.
Ale ci sami autorzy po głębszym namyśle zastanawiają się, że nie. Jednak nie to może, nie to ma być przeszkodą, bowiem tak wielu świętych, nie mając czasu na nieustanną modlitwę, zbawiało się i to zbawiało się w krótkim czasie. Czy być może przyczyną, dla której nie widzimy przejścia przechodzącego Boga, nawiedzającego nas Boga, jest brak umartwień cielesnych, brak pokuty zewnętrznej? I jakkolwiek pozornie mogłoby się tak wydawać, znowu przyjdzie nam powiedzieć, iż nie. Bowiem i tutaj widzimy tylu świętych, którzy nie drogą nadzwyczajnych umartwień, ale prostoty, czy też znoszenia tego, co po prostu Pan Bóg im w danym momencie zsyła, się uświęcali, zwłaszcza w obowiązkach życia rodzinnego. Zatem nie może to być przyczyna naszego niepowodzenia. Nie. Główną przyczyną, jak mówi wielu pisarzy świętych, jest niestety brak naszego wewnętrznego skruszenia. Brak naszego wewnętrznego żalu, nieustannego żalu za wszelkie zło, którego się dopuściliśmy i za wszelkie łaski, które zmarnowaliśmy. Brak nam tej postawy syna marnotrawnego, który po powrocie do domu swojego ojca nigdy więcej już nie waży się wykroczyć, wystąpić przeciwko woli swojego ojca. Brak nam tej nieustannej pamięci o dobrodziejstwach, które Pan Bóg nam wyświadczył. Wystarczy jeden, jedyny grzech, abyśmy zaliczali się do grona pokutników, moi mili. Nie musimy popełniać tutaj tak wielkiej liczby grzechów, jak święta Maria Magdalena, której święto już jutro będziemy obchodzić, czy święty Augustyn, abyśmy nieustannie musieli przepraszać Pana Boga za nasze grzechy, za te podeptane nadzwyczajne dary. I właśnie to jest istotą tego nieustannego żalu za grzechy, który utrzymuje nas w pokorze, czyli w prawdzie o nas samych, jesteśmy tylko stworzeniami i w prawdzie o tym, że Pan Bóg jest dawcą naszego życia i w tym nieustannym wysłuchiwaniu, wyczekiwaniu przechodzącego Mistrza, przechodzącego Zbawiciela. Ten prawdziwy, nieustanny żal za grzechy, który jest cnotą, który jest prawdziwą cnotą, stałym usposobieniem naszej duszy, jest spokojny, jest łagodny, nie ma w sobie nic z owego smutku trapiącego nas.
Przygniatającego nas czysto po ludzku, który często nie jest niczym innym jak objawem naszej pychy, a nie prawdziwej miłości do Pana Boga. Wręcz przeciwnie, ów nieustanny żal, który pielęgnujemy w naszych duszach, utrzymuje nas w pokorze i w podziwie za, wobec dóbr, wobec dobrodziejstw, jakie Pan Bóg nam wyświadcza. W jaki sposób zatem możemy dojść do tej czujności, duchowej czujności, aby nie przegapić przechodzącego Zbawiciela? Oczywiście mówi nam o tym sam Zbawiciel w dzisiejszej Ewangelii. W momencie, kiedy wchodzi do świątyni i zaczyna ją uprzątać. Wszystkie te rozproszenia, wszystkie te niegodne rozrywki niestety są pierwszą rzeczą, którą uniemożliwiają nam to stałe skupienie, ten stały, zbawienny żal serca z powodu naszych grzechów i wyczekiwanie nowych łask od Zbawiciela. Jest to nasze zatem pierwsze zadanie, którego musimy się podjąć, miarkowanie w tej kwestii, czy też nie poddajemy się rzeczywiście złym rozrywkom, które mogłyby prowadzić do stałego rozproszenia naszej duszy. W języku łacińskim owo rozproszenie oznacza distractio. Z tym terminem oddawane i co ciekawe, Francuzi używają dla oddania terminu rozrywki, tak jak my to tłumaczymy, właśnie tego samego słowa. Jakaż tu pułapka ukryta. Jakież to przewrotne, aby właśnie rozrywki, których wyszukujemy z taką namiętnością w dwudziestym pierwszym wieku, chociażby ślęcząc przed naszymi monitorami czy przed naszymi telefonami, nie stały się takimi distractiones, rozproszeniami, które naszą duszę zamieniać będą w, w ową gwarną świątynię Bożą, w której Zbawiciel z siłą musi rzeczywiście dokonać oczyszczenia. Po drugie, aby uzyskać ten stały, zbawienny żal duszy, musimy się o niego modlić, najzwyczajniej w świecie. Prosząc nieustannie Pana Boga, abyśmy po prostu pamiętali, jak wiele Mu zawdzięczamy. Naszemu najlepszemu Ojcu, który nie robi nam wyrzutów z powodu tych wszystkich błędów, których się dopuściliśmy, które zostały nam odpuszczone. Po trzecie zaś, i być może jest to środek najpewniejszy, najbardziej wartościowy, rozważajmy często mękę naszego Zbawiciela i Jego Najświętszej Matki. Wówczas nasze serca zostaną zajęte tym samym żarem, które płonął w Najświętszym Sercu Jezusa i w Niepokalanym Sercu Maryi Panny, i będziemy uwolnieni od tego wszystkiego, co staje się dla nas przyczyną tak licznych rozproszeń. Gdy się przybliżył Jezus do Jeruzalem i ujrzał miasto, zapłakał nad nim, mówiąc: gdybyś i ty poznało i właśnie w ten dzień twój to to, co jest ku pokojowi twemu. Módlmy się zatem, moi mili, abyśmy zawsze potrafili rozpoznać nawiedzenia Boże, które jakkolwiek nie zawsze odpowiadać będą upodobaniom naszej ludzkiej natury, zawsze nieomylnie będą nas prowadzić do prawdziwego postępu duchowego i owego zjednoczenia z naszym Zbawicielem w chwale. Niech Najświętsza Maryja Panna, doskonała uczennica Najświętszego Serca Jezusowego, będzie dla nas wzorem, w jaki sposób wszystkie te nawiedzenia Boże, od tych najbardziej wzniosłych po najbardziej nieprzyjemne, mamy przyjmować, tak abyśmy wraz z nią nie stawali się przyczyną do płaczu Pana naszego Jezusa Chrystusa nad naszymi duszami, które niczym Jerozolima nie rozpoznały owego deszczu łask, którymi On przez całe nasze życie nieustannie, chwila po chwili, moment po momencie nas obsypywał. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.